Naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości, nie zasługuje na uznanie przyszłości. Szanowni Państwo, to są słowa marszałka Józefa Piłsudskiego, który w ten sposób wyrażał się o naszym narodzie. Dlatego użyłem tego cytatu marszałka, ojca naszej polskiej niepodległości, dlatego że ten rok 2022 jest rokiem 155. rocznicy urodzin marszałka. Urodził się 5 grudnia, więc za kilka dni będzie ta rocznica już taka docelowa. Proszę Państwa, odnosząc się do słów marszałka Józefa Piłsudskiego, powiem, że my szanujemy naszą przeszłość, szanujemy naszą historię, szanujemy również tych wszystkich, którzy swoją pracą, zaangażowaniem przyczynili się do powstania, do rozwoju naszego miasteczka Brok, naszej ziemi brokowskiej. Myślę, że będziemy mieli czyste sumienie i nikt nam nigdy nie wypomni, że żeśmy zapomnieli o swojej historii, żeśmy zapomnieli o swoich wspaniałych mieszkańcach, o swoich przodkach.
Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, sky is blue, and the dreams that I dare to dream really do come true.
Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Rich lemon sings like lemon drops behind because the shiny chops. That's you will find me. Somewhere over the rainbow, where birds fly, bird fly over the rainbow. Why can't I?